Inktober to wyzwanie rysunkowe stworzone przez Jake'a Parkera w 2009 roku. Nazwa została utworzona z dwóch słów: ink z angielskiego tusz oraz October z angielskiego październik. Głównym celem twórcy było doskonalenie swoich umiejętności oraz rozwinięcie pozytywnych nawyków, czyli systematyczności. W tym roku musi się udać. Cześć moi drodzy, ja jestem iPatek, a dzisiaj mam dla was kolejny już odcinek na tym oto kanale. I dzisiaj narysujemy sobie pracę na 12 dzień Inktobera. Jakby ktoś nie wiedział, Inktober jest to po prostu, no na przykład przeczytałem po prostu takie wyzwanie, gdzie codziennie artyści rysują pracę na dany temat. Gdzieś tutaj powinna wam się teraz wyświetlić mniej więcej rozpiska oficjalna. Zasady są naprawdę różne. Niektórzy lubią robić całość tylko i wyłącznie tuszowymi przyborami, tak? Zabrakło mi słowa. Niektórzy lubią mieszać to z farbami, z kredkami, niektórzy może lubią też robić to cyfrowo. Każdy robi jak lubi. Po prostu postanowiłem w tym roku też się do tego challenge'u przyłączyć. Próbowałem też 2 lata temu i rok temu to zrobić, nawet chyba 3 lata temu, ale jakoś nie wiem, nie potrafiłem się ani trochę zorganizować, dlatego w tym roku to się musiało zmienić. Codziennie wykonuję, jest już prawie połowa października, codziennie wykonuję jeden rysunek chociaż. Znaczy no, na tym to mniej więcej polega, żeby do danego challenge'u tego wykonać jeden rysunek chyba, nie? Ale tak, codziennie wykonuję jeden rysunek na dany temat, rozpiski, która powinna wam się teraz wyświetlić, jak się wcześniej nie wyświetliła. No i gdzieś teraz wam się wyświetlą tak w skrócie przewinięte z tego szkicownika mojego kochanego pracę, które już wykonałem. Staram się połączyć ten challenge z tym, że tworzę od jakiegoś czasu własny świat fantasy. Dlatego robię takie mniej więcej koncepty już, jak ten świat mógłby wyglądać. Chyba, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, ale to jest na razie tajny projekt, więc dlatego nic nie gadałem wam, dobra? Nic wam nie gadałem, dobra? Tutaj nic nie było. Rysunki dotychczas, czyli do dnia 11, wykonywałem po prostu, no, na kartce. W sensie, no, fizycznie, <laughs> a tak może to nazwę, nie? A dzisiejszy rysunek w ramach odcinka narysujemy na komputerze. Komputerowo, digitalowo, jak zwał, tak zwał. Dzisiejszy temat to dragon, czyli po prostu smok. Ja to postanowiłem trochę bardziej ufantazjować, mogę tak to chyba nazwać, i stworzyć takie połączenie smoka i dziewczyny, po prostu. Inspirowałem się trochę Shyvaną z Ligi Legend, jak i tak samo innymi pracami na ArtStation, ale to po prostu, wiecie, przeglądałem, żeby zobaczyć, jak mniej więcej to wygląda. Większość się starałem oczywiście pozę i wszystko zrobić samemu. Tutaj widzicie już szkic, dlatego możemy chyba powoli przystąpić do naszego challenge'u, rysunku dzisiejszego. Więc przygotujmy się i zapraszam Was do oglądania tego speedpaintu.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, a life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?